Witam Państwa bardzo serdecznie na zakupach w Lidlu. Mamy bardzo prostą i ważną misję, mianowicie musimy zrobić zakupy na niedzielny refeed, czyli bardzo fajny dzień, wyczekany dzień. Czekajcie, od razu sobie zaczniemy od bajgla. Mamy bajgla, czyli węglowodany i lecimy po kolejne węglowodany. I powiem Wam, że będąc cały tydzień na niskich węglach i na niskich kaloriach, taki dzień to jest zbawienie. To jest piękny dzień. Ja obecnie jestem po treningu, bardzo fajnym treningu zresztą, więc troszeczkę ryzykowne podobno jest robić zakupy na głodzie, ale kto by się tym przejmował. Tutaj taka ciekawostka, mamy skyr z Pilosa i skyr z Piątnicy i zaraz sobie porównamy. Ten z Pilosa ma 4,5 węgli, a ten ma 10 Piątnicy, czyli ten ma mniej cukru, lepszy. Dobra, to wydaje mi się, że stąd mamy wszystko. Skyr na kolację mamy. Teraz miałam jeszcze kupić kurczaczka, bo teraz jem bardzo dużo kurczaczka. To musi być pierś, filet z piersi kurczaka. Kurczaczek. Dobra, teraz jeszcze naszą misją jest zobaczyć, czy są mrożone mango, bo ja nie mam mrożonego mango już w domu. Szukamy. O, by było mrożone mango pliska. Ostatnio nie ma ani ananasa, ani mango. Jakiś ten mój ukochany Lidl wybrakowany. Oczywiście, że nie ma. Dzięki Lidl będę musiała jechać specjalnie do Biedronki. Czekajcie, zastanowię się, czy mam wszystko. Na pewno jeszcze puszkę tuńczyka sobie ogarniemy. I to będzie wszystko. Tuńczyk.
Dosyć sprawne zakupy. Resztę produktów typu jakiś ryż i tak dalej, wszystko mam, więc o to się nie martwię. I wydaje mi się, że mamy wszystko. Ciekawe, co ludzie sobie myślą, jak gadam sama do siebie, nie? Bo oni chyba nie wiedzą, że ja mam tutaj telefon. Ale nie przejmujemy się tym. No dobra, w takim razie to są całe zakupy. I jutro zapowiada się, nie, to pojutrze, bo dzisiaj jest piątek. Zapowiada się piękny dzień. Troszeczkę sobie podjemy, trochę głowa odpocznie, trochę naładujemy te mięśnie glikogenem. I myślę, że widzimy się już w dniu jedzenia. Pokażę Wam, jak przygotowuję te wszystkie posiłki i tak dalej. Trzymajcie się. Dobra, dawno nie było ujęcia z Alfy. Ważniejszy cel to mango mrożone, bo już mi się kończy. W Lidlu nie ma ani mango, ani ananasa mrożonego od dłuższego czasu. Dzisiaj w ogóle była najniższa waga ze wszystkich ważeń z ostatnich 2 tygodni. Dlatego bardzo czekam na ten refeed. Pierwszy raz jestem na dość niskich węglowodanach, więc jest to dla mojego organizmu nowość. Ale myślę, że w taki refeed fajnie głowa odpocznie i zdecydowanie przyjemnie będzie sobie podjeść w końcu produkty, których na tygodniu jeść po prostu nie mogę. Także dam Wam znać, czy udało mi się dorwać mango i fajnie by było też sobie jakiś energol wziąć do obiadku jutro. No zobaczymy, czy będzie. Widzimy się pewnie przy kasie, no bo już nie będę chodzić z tym wózkiem, bo powiem Wam, że mówienie do wózka jest dosyć krępujące. Słuchajcie, misja wykonana, mam mango. Kupiłam sobie od razu 2 opakowania. I teraz już serio widzimy się w niedzielę, w dniu jedzenia, w refeed. Nie mogę się doczekać, serio.
Bardzo przyjemny bieg. Bardzo fajne w ogóle warunki, bo dopiero teraz wyszło słońce i zaczyna przypiekać. A jak ja biegłam, to było jeszcze tak rzeźko. Także idealne warunki do biegania, bardzo fajny poranek. A jeszcze fajniejsza będzie dalsza część dnia, ponieważ dziś robimy refeed. Pokażę Wam oczywiście posiłek po posiłku. Ale najpierw wrócę do domu. Szybki prysznic, rozciąganie, rolowanie i możemy zaczynać szamać. Już się nie mogę doczekać, ale tak jak mówię, naprawdę fajnie weszło to bieganie i uwielbiam tak zaczynać dzień. Od razu z rana dużo endorfin i przede wszystkim dużo energii.
Dobra, tosty są gotowe, ale są trochę smutne, trzeba je przyozdobić. Od razu lepiej. Dobra, i słuchajcie, przyszła w końcu pora, wyczekana pora na te tosty francuskie, na ten refeed. I tak, mamy tutaj bardzo prostą sytuację. 6 kromek pieczywa tostowego. To wszystko jest namoczone w jednym całym jajku, 30 gramów białek jaj, 50 ml mleka, do tego erytrytol, cynamon. To wszystko do airfryera. Na górę dajemy fajne źródła węglowodanów, jak widzicie jest tutaj dżem. Dałam sobie skyr waniliowy z Piątnicy. Troszeczkę, tam 50 gramów, bo resztę sobie zostawię na kolację. Do tego borówki, możecie dać również miód, także w refeed mile widziane, proste, ale takie czyste źródła węglowodanów. No i mam nadzieję, że dzisiejszy refeed naładuje te moje puste mięśnie, wypłukane po prostu z glikogenu przez to, że jem bardzo mało węglowodanów na tygodniu. Taste check, ale nie dość, że po bieganiu, to właśnie jeszcze po całym tygodniu na niskich kaloriach ten pierwszy gryz to jest coś pięknego.
Life could be a dream.
Czekałam na to. Boróweczka jeszcze. Słuchajcie, to jest dosyć intymna sytuacja. Więc ja się biorę za jedzenie, za delektowanie się. I myślę, że widzimy się już przy kolejnym posiłku. A co to będzie? Dla Was to będzie chwila. Dla mnie troszeczkę dłużej, ale nie będę miała problemu, żeby po tym zjeść zaraz kolejny posiłek. Także widzimy się w kolejnym posiłku. O, pojadłam w końcu. <laughs> Zaczyna nabijać. No, dzisiaj fajnie nabije. Myślę, że po takim refeedzie jutrzejsze przysiady to będzie formalność. Naprawdę jest wtedy taka moc przez to, że załadujecie te węgle. Od razu człowiek się czuje taki żywszy. No ale co? Jest godzina 10:30. Ja się biorę za planowanie peak weeku. Muszę sobie rozplanować makro, napisać, co muszę kupić na wyjazd, co spakować na wyjazd, rozplanować sobie picie wody i tak dalej, żeby wszystko już przed wyjazdem mieć przygotowane, żeby się o to nie martwić w trakcie wyjazdu, bo będą inne stresy. Nie potrzebuję czegoś takiego. Także Ja działam. Oczywiście Peak Week również Wam nagram. Dotarliśmy do drugiego posiłku i to jest ta taka moja klasyczna owsianka z owocami, więc jak widzicie, bardzo zdrowo. Jest jeszcze tutaj cynamon. Tyle, że po prostu jest 100 gramów owsianych, 200 ml mleka i 200 gramów skyra. Tak samo mango jest mrożonego 100 gramów, 100 gramów mrożonych malin i 100 gramów świeżych borówek. Do tego oczywiście czarna kawka i możemy brać się za jedzenie. Standardowo smacznej kawusi i smacznego dla tych, którzy jedzą. Jak widzicie, pojemniczek wyczyszczony. Bardzo, ale to bardzo cieszę się tym dniem. Delektuję się każdą łyżeczką, bo jutro zaczyna się peak week. I przez pierwsze 3 dni bardzo mocno ucinam węglowodany, więc będzie mi brakowało takiej owsianki. Dlatego z takim smakiem ją zjadłam, jeszcze jak te owocki wjechały chłodniutkie. No to naprawdę super. Ja się zabieram za montowanie troszeczkę i widzimy się przy obiedzie. Na pewno też czuję się już taka żywsza. No i faktycznie zaczyna mnie fajnie nabijać. Zobaczymy, jak ta forma będzie wyglądała, bo na razie jestem wypłaszczona, ale myślę, że będzie spoko. Także widzimy się w kolejnym posiłku. Bez przedłużania. Powiem Wam, że idziemy jak burza z tymi posiłkami. Jak możecie zobaczyć na przebitkach, mamy tutaj chili con carne i nowego dziczka, w sensie nowego starego, bo to jest zwykły dzik bez kofeiny, bez cukru, kwaśne jabłuszko. Jest jeszcze bez dodatku soli, co też jest bardzo na plus, bo po co nam sól jeszcze w napojach. Ja już go wczoraj piłam na wariografię, ale zrobimy taki sztuczny drugi teścik. Zwykłe kwaśne jabłko. Problem jest taki, że to jest mniejsza puszka, czyli 330 ml i z tego, co zrozumiałam, nie będzie już większych. I jest i grape, i jabłko i mają być tylko takie mniejsze puszki. Ja chyba bezkofeinowe wolę te większe, tym bardziej, że chyba cena jest taka sama. Nie wiem, muszę zrobić research, ale tak czy inaczej bardzo dobre, do obiadku wlatuje schłodzony jak złoto. No i fajne właśnie w tych dziczkach nowych jest to, że jest ta niebieska puszka, niebieska zawleczka w bezkofeinowych, czerwona w kofeinowych. No i chłopaki tym się wyróżniają, że jak patrzycie na półki, to wszystkie takie napoje tego typu mają zwykłą szarą tutaj puszkę, a te się jednak wyróżniają.
Topka. Zdecydowanie bezkofeinowe moje ulubione. Jeżeli chodzi o te z kofeiną, to cały czas ananas jest u mnie topką. No i tutaj macie już tą czerwoną zawleczkę. To też zabrałam wczoraj z wariografu. Ostatni posiłek z dzisiejszego refeedu. Tutaj mamy tak. Bajgla ze skyrem, to jest ten skyr z Piątnicy. Do tego miód, łącznie 20 gramów, precel, herbatka, oczywiście później będą jeszcze suple, ale suple już znacie niezmiennie omega-3, magnez i witamina D3. Smacznego dla tych, którzy jedzą. To ogólnie też jest ważny posiłek, bo jest to test, bo bardzo możliwe, że przed sceną właśnie będę ładowała się bajglami z miodem, jeszcze zobaczymy. Jest chwilka czasu, ale bardzo możliwe właśnie, że postawię na bajgle, czyli na coś, co przy takim ładowaniu refeedowym stosowałam i wiem, że to po prostu na mnie działa. Także zobaczymy, czy nabije i jak jutro będzie wyglądała waga po tym refeedzie, jak będę się czuła, czy fajnie nabiję i wtedy już będzie można podejmować jakieś tam decyzje. Ja się zabieram za jedzenie i widzimy się w podsumowaniu odcinka. W tym pięknym słoneczku zakończymy sobie ten refeedowy odcinek. Specjalnie poczekałam do dnia następnego, żeby dać Wam znać, jak wypadła waga. Waga wzrosła mi o niecałe pół kilo, więc perfekcyjny refeed, bardzo mi się podobał, bardzo na plus. Fajnie nabiło, już wiem, że przed sceną bajgle to będzie mój posiłek. Także na backstage'u będziemy sobie wsuwać bajgle ze skyrem i z miodem tuż przed wyjściem na scenę. W tym momencie kończę ten odcinek i zaczynam nagrywać cały peak week, ponieważ jest poniedziałek 18 i jak wiecie, wchodzę w peak week. Nie będę na razie tłumaczyć, o co tu chodzi, żeby nie przedłużać zbędnie tego odcinka i biorę się już za kolejny. Za chwilę mam lekcję pozowania online. Widzimy się w następnym filmie w niedzielę, gdzie będzie relacja z wariografu, troszeczkę treningu i prawdopodobnie jak będziecie oglądać film w niedzielę, ja już będę pompowała się przed wyjściem na scenę. Obłęd, ale nie mogę się już doczekać. Także dajcie znać, który posiłek zjedlibyście najchętniej z tych wszystkich, które były na odcinku. Ja Wam życzę miłego treningu, smacznego potreningowego i widzimy się w kolejnych odcinkach, bo już coraz bliżej finału akcji Sopot. W kontakcie. <laughs>